Trwa właśnie Amazon Prime Days, a ja dla Was znalazłem najlepsze oferty z kategorii smart domu i elektroniki. Zaczynamy! A i linki do wszystkich urządzeń umieszczam w opisie tego filmu. Pierwszą rzecz, jaką Wam pokażę, to jest tak naprawdę klasyka Prime Days, czyli ich e, Echo Dot piątej generacji. Sam posiadam właśnie taki. Jest to fajne urządzonko, jeśli ktoś chce zacząć smart dom i wykorzystać do tego Alexę. Najbardziej właśnie opłaca się to kupować w Prime Days, gdzie zniżki naprawdę są bardzo duże. Tym razem jest to minus pięćdziesiąt pięć procent. Kolejną rzeczą, jaką chcę Wam pokazać, są AirPods Pro drugiej generacji. Jest to moim zdaniem najważniejszy gadżet, jaki możecie sobie dokupić do iPhone'a. Nie rozstaję się z nimi, przydają się naprawdę w każdej podróży, więc jeśli jeszcze nie macie ich, to serdecznie polecam. Tutaj jest okazja i minus czternaście procent na Amazonie. A teraz przechodzimy do kategorii kamer. Tym razem mamy tutaj ofertę na kamery od T P-Link, między innymi C dwieście C oraz, e, też inne modele, między innymi C dwieście dziesięć, którą sam posiadam. Jest to w miarę spoko kamera, jeśli potrzebujecie czegoś niedrogiego, e, nie jakiejś super jakości, ale na przykład żeby podejrzeć, e, waszego psa, e, czy też jeśli macie małe dzieci. E, można ją spokojnie, e, również skonfigurować i zintegrować z Home Assistantem. Ja wykorzystuję do tego Scrypted. E, nagrałem o tym osobny odcinek, więc linka gdzieś pewnie znajdziecie w opisie czy w rogu ekranu. Jest jeszcze inny model, e, bardzo podobny do C dwieście dziesięć, C dwieście jedenaście, ale czarny, jeśli bardziej Wam kolor odpowiada. A teraz przechodzimy do kategorii oświetlenia i mamy tu, e, wyprzedaż produktów Govee. E, Govee to naprawdę bardzo solidna firma, robiąca fajne oświetlenie. Ja mam parę rzeczy od nich, między innymi te ledy, które tutaj, ten pasek LEDowy, który widzicie, e, w tyle. Jest on również w promocji, a tak naprawdę już jego druga wersja, ja mam pierwszą. Możecie go znaleźć jako, e, Govee Neon Rope, e, więc zachęcam tutaj do przejrzenia. Z takich, e, fajniejszych rzeczy, które tutaj widzę, no to przede wszystkim ta lampa stołowa, czy ta stojąca, e, lampa, ale też możecie sobie na przykład kupić coś na ogród, e, e, te girlandowe, e, żarówki, e, czy też takie małe, e, reflektory, mm, którymi możecie sobie właśnie tutaj oświetlić, e, z zewnątrz, na przykład, e, wasz taras, czy tak zwane floodlighty, gdzie możecie na przykład oświetlić wasz dom. Jest też oferta na lampki świąteczne. Wiem, że do świąt Bożego Narodzenia jeszcze daleko, no ale teraz pewnie w lato są najlepsze oferty właśnie na takie gadżety. A jeśli widzieliście mój film, gdzie prezentowałem oświetlenie telewizora dynamiczne za pomocą właśnie Govee, to tutaj jest też oferta na wersję drugą tych L E D-ów. A jeśli nie używacie Govee, tylko ich konkurencję, czyli Nanoleaf, to tu tutaj mamy dwa produkty w ofercie, w przecenie. Przede wszystkim takie heksagonalne światełka, które możecie sobie dowolnie konfigurować, oraz takie listwy świetne, które też możecie ze sobą krzyżować i tworzyć różnego rodzaju kształty. Przechodzimy teraz do druku trzy D. Jest promocja na filament z firmy Jajo. Jest to dosyć dobry filament. Ja też z niego korzystam i nie mam jakichś większych problemów. Tutaj znalazłem promocję na czarny filament oraz na niebieski. Kolejna kategoria, jaką chcę Wam pokazać, to są różnego rodzaju ładowarki, przede wszystkim firmy Anker. Jest tu promocja naprawdę na wiele przedmiotów. Zaczniemy od takiej ładowarki Nano od Ankera. Ja ją posiadam, jest, zobaczcie, jest bardzo malutka i daje trzydzieści watów, więc wystarczy spokojnie do ładowania dosyć szybkiego telefonu, czy też nawet laptopa, czy tableta. Sprawdza się super, ja ją zawsze biorę w podróży, bo naprawdę malutko miejsca mi zajmuje. Z innych rzeczy od firmy Anker, no to mamy tutaj już takie potężne stacje ładujące po dwieście watów i sześć portów, czy też różnego rodzaju inne ładowarki, między innymi stuwatowa, czy też taki już zestaw czterdzieści pięć watów z kablem. No i oczywiście możecie też do tego osobno dokupić kabel, który jest w bardzo dużej promocji, minus siedemdziesiąt jeden procent od firmy Anker. Podejrzewam, że na takim AliExpress jest to normalna cena, no ale tutaj macie szybką dostawę i kupujecie na terenie Polski. I przechodzimy troszeczkę już do bardziej egzotycznych, przynajmniej dla mnie, sprzętów. E, tutaj niczego nie polecę, bo nie znam się na tym. Mieszkam w bloku, więc nie mam żadnego ogródka, ale jeśli macie, no to możecie rozważyć. Jest promocja na roboty koszące, dosyć duża. Robot koszący Mamo-, Mammotion Yuka.
E, to już sami musicie, musicie sobie zobaczyć, czy opłaca się kupić, czy ma dobre opinie. E, jest jeszcze promocja na jakąś drugą wersję tego robota, więc tutaj zachęcam Was do samodzielnego researchu, a jeśli go posiadacie i możecie się podzielić opinią, no to napiszcie w komentarzu. No i wracamy do tematu iPhone'a, tym razem nie słuchawki, a już sam iPhone szesnaście e, czyli ten najnowszy z tych najtańszych. Jest tutaj w drobnej, w drobnej przecenie, minus sześć procent, więc, więc jeśli ktoś szuka właśnie tego iPhone'a, no to możecie sobie zobaczyć, czy, czy to Wam odpowiada ta cena. Z takich innych rzeczy to w promocji jest jeszcze karta microSD Samsunga na dwieście pięćdziesiąt sześć oraz pięćset dwanaście giga. Sam posiadam tą kartę, właśnie na nią nagrywam na moim D J I Osmo Pocket trzy, długa nazwa. I naprawdę nie miałem z nią żadnego problemu, spokojnie mogę w niej nagrywać cztery K w stu dwudziestu F P S-ach. Ma do tego wystarczającą prędkość zapisu. A ostatnią rzeczą, jaką Wam pokażę w przecenie, jest Elgato, Elgato Key Light, e, czyli takie oświetlenie studyjne, które właśnie na mnie świeci. E, teraz jest dosyć fajna promocja, minus trzydzieści cztery procent, więc jeśli ktoś nagrywa coś amatorsko i potrzebujecie oświetlenia, które jest troszeczkę lepsze, e, mniej zajmuje, e, w porównaniu do mojego poprzedniego, e, fajnie się montuje, są różnego rodzaju uchwyty do tego, a przede wszystkim, y, można powiedzieć, że jest troszeczkę smart, bo łączy się przez Wi-Fi, integruje się bardzo dobrze z Home Assistantem, co mogę Wam właśnie pokazać. Y, mam tutaj zintegrowane na moim dashboardzie. No i oczywiście mogę sobie zmieniać oświetlenie, jak widzicie teraz się rozświetlam, y, czy też, y, zmieniać troszeczkę, y, mm, kolor, mm, temperaturę barwową, y, mojego oświetlenia. Więc naprawdę jeśli ktoś właśnie szuka takiego oświetlenia, to w stu procentach mogę je polecić. To były najlepsze oferty, jakie dla Was znalazłem na Prime Days. E, wszystko znajdziecie w opisie, linki do wszystkich urządzeń. Jeśli podobał Wam się ten film, to ja też zachęcam do zostawienia łapki, komentarza dla zasięgów, żeby więcej osób mogło obejrzeć moje filmiki. Nie zapomnijcie mnie subskrybować. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Cześć!